No i znowu na tym samym parkingu. <laughs>
Chodź, dam ci ten. Chodź, dam.
Będzie kiedyś pływakiem? Czy nie będzie? Chyba nie będzie. Ale jestem zły. Puszczaj mnie. Puszczaj. Ja tu nie chcę. Ja tu nie chcę, puszczaj mnie. No weź, stary. Stary, daj sobie spokój. Nie, nie będę pływał. Zaraz cię cały podrapię. Podrapię ci całe plecy, będziesz miał za swoje. A, puszczaj. Puszczaj. Doigrasz się, zobaczysz. Zaraz będzie po tobie. Ha! <laughs> Mówiłem, że będzie po tobie. <laughs> No i co cwaniaczysz przy matce? Zobacz, nagrywa nas. <laughs> Ale jednak gdzieś tam zostanie przy starym. Dobra, z jednego autobusu przesiadłam się do drugiego, jadąc do Alanyi, bo ten jeden dojeżdżał tylko do początku, tu gdzie się zaczyna bazar. I miałam wziąć taksówkę, żeby dojechać do hotelu, ale stwierdziłam, że ahoj przygodo! I wsiadłam w drugi autobus, pokazałam, czy my tam jedziemy, no i sobie jadę. A wcześniejszy autobus był cały załadowany dosłownie po korek. Ludzie stali od początku do końca. Ale jakoś przeżyłam, jadę dalej. Aha, za pierwszy bilet wyszło mnie 11 lirów do Alanyi, tutaj do centrum i stąd tam gdzie jadę, to jest jakieś około 5 km stąd 8 lirów, więc na pewno taniej niż taksówką. Ahoj, przygodo! Dobra, to rozpoczynamy drugą przygodę życia i jedziemy dalej. W wolnym tempie, bo jak zawsze są świetnie poustawiani. Cudem te autobusy się tu chyba mieszczą. Naprawdę cudem. O, to jest najlepsze. Jak ziomek widzi, że jedziesz i wyjeżdża ci z naprzeciwka, no coś pięknego. Szanuję ich za to, jak oni tu jeżdżą, naprawdę.
Jak można sobie żyć w Turcji na lajciku, w takich normalnych busikach i po prostu rozłożeni są na maksa z wszystkim i tak sobie żyją. Tutaj zobaczcie, pranie mają zrobione, tutaj sobie gotują, tutaj jest woda, o tutaj jest woda, więc wody mają pod dostatkiem, zobaczcie, jaka kałuża się zrobiła. I tak sobie żyją. I taką mamy piękną pobudkę. Jest sobota i pełno ludzi na plaży i w ogóle jest czad. A my sobie stoimy tam, jest nasz kamperek. Tutaj palą sobie ognisko, pewnie będą coś smażyć.
Kółka ma grube, kurwa, w tamtym, w Kubie.
Dobra, ja lecę dalej z treningiem, przebiegłam parę kilometrów, zrobiłam pompki, znaczy robię pompki, przysiady, trochę się porozciągałam, trochę sobie potańczyłam, ale patrzą się na mnie trochę jak na nienormalną, <laughs> więc porobię jeszcze pompki i przysiady i wracam. Jak to mniej więcej wygląda już w maju w Turcji, kiedy niby jeszcze nie ma tego sezonu, ale tak naprawdę już mówią, że Turcja jest numer 1 na wakacje i już ten sezon taki jakby się rozpoczął. Ceny już poszły w górę, bo jest duża różnica, to co płaciliśmy mniej niż 100 lira, czy maksymalnie 100 lira, no to płacimy ponad 100 lira, 200 lir za obiady, za to co braliśmy zawsze. Mniej więcej to samo. No i ogólnie wszystko wszędzie podrożało, ale nie ma jakiejś takiej tragedii. Dobra, pokażę Wam, co tutaj się dzieje. <laughs> Tam możecie zobaczyć, trwają prace remontowe.
Właśnie przygotowują do sezonu, widzicie, koparka jeździ, plaże robią. Tutaj będzie barek i toalety, bo praktycznie wszystkie te bary, takie jak są stawiane na lato, one wyglądają tak samo. No praktycznie wszystkie są takie same, identycznie wyglądają te bary. I one są po prostu stawiane właśnie na sezon letni. O, widzicie, tutaj się rozbili namiotem. Taki mam piękny widoczek, jak sobie ćwiczę. No i tam są te tureckie rodziny, nie? Które sobie tam piknikują i tam jest ta przyczepa, widzicie, taka szara? No to ona tu stoi właśnie od zimy. No i tak się tutaj najechało i widzicie, oni sobie tak tutaj siedzą, piknikują na takim fajnym klimacie. No bo czemu nie? Dobra, i to wam chciałam pokazać, bo te hotele już są zapełnione dosyć przez ludzi. Jest naprawdę dosyć sporo ludzi. No i zobaczcie sobie, tak mają porozkładane spoko leżaki. Tu bar, taki sam mówiłam, drewniany. Identyko to wygląda wszędzie, tylko czasem są gdzieś podokładane jakieś właśnie siedzenia, takie domki porobione. Tam prysznice są zrobione. Także sezon pełną parą już się zaczął. Turcja już jest oblegana. W radiu jest powiedziane, że Turcja jest numerem 1 na wakacje. I tak jest, Turcja jest numerem 1. Także polecam każdemu. Do zobaczenia w Turcji. <laughs> No, ludzi jest. Mało na plażach. Patrzcie, jakieś pojedyncze osoby tutaj. No i tak to wygląda, nie? Te bary, leżaki i hotele. No. I mamy piękną pogodę, chociaż troszkę się chmurzy, ale jest naprawdę cieplutko, jest naprawdę fajnie, mega. Słoneczna Turcja. Codziennie jest, pokazuje, że około 24-26 stopni na takim termometrze w telefonie, ale tak naprawdę jest 34. 32 może jeszcze teraz, ale w godzinie, kiedy tak słońce najmocniej świeci, 12, 13, naprawdę jest hardcore. I to słońce naprawdę parzy, trzeba uważać. Aha, no i uwaga, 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 co tu się dzieje u nas na parkingu, proszę Państwa. No i niedzielka. Niedzielka w Turcji na plaży. Nie no, to są ogólnie autobusy, które, nie wiem, przywożą tu ludzi na plażę, albo oni gdzieś stąd idą coś zwiedzać, albo stąd jadą gdzieś autobusami, nie wiem, nie mam pojęcia, ale tych autokarów to jest zawsze dosyć sporo.
Tak jakby faktycznie gdzieś zostawiali tych ludzi i sobie tutaj czekali na nich. No a tutaj zobaczcie, oni tak od kiedy my przyjechaliśmy, to oni też tak i sobie tutaj żyją. Pranie rozwieszone, gitara. No a koło nas już piknikują, o, zobaczcie, tam ludzie w wodzie dosyć sporo. Tam już tam się kąpią. Tutaj pikniczek, proszę bardzo. Koło nas też pikniczek, proszę bardzo. I tutaj też. Piknik trwa w najlepsze. Tutaj kolejne auta przyjechały. Było troszkę pochmurnie, ale już się rozpogodziło. Piękną mamy pogodę znowu na wieczór. No i kolejny turecki domek. Patrzcie, jak to wygląda fantastycznie w ogóle to auto. No hit, strasznie nam się podoba. Małe, kompaktowe, wszędzie wjedzie jak osobówka. Zajebiste. Mega. No i Ciolo oczywiście idzie obczaić. Co to za nowy kamper podjechał? O kurde, ma okno otwarte. Ciolo! Lubi wskakiwać do cudzych aut przez okno, no. O. Syn mechanik. Sprawdzić, czy wszystko gra. No i ten pan, co wam wczoraj pokazywałam jego auto, przyniósł nam tutaj tą kiełbaskę turecką i pyszny serek i tak damy mu chociaż trochę arbuza.
Nic nie mamy innego.
<laughs> No nic nie mamy nawet polskiego, żeby mu dać. Ale tak w ramach wdzięczności. A on jest Albańczykiem, nie jest Turasem, ale mają podobną naturę Albańczycy z Turkami. Są przyjacielscy i tacy rodzinni i opiekują się. No i tacy właśnie są, że nam oddał arbuza. Wziął sobie jednego, a nam dał cały ser i wciul kiełbasy. Dobra, dostałam pozwolenie wam nagrać to małe autko. Zobaczcie, tutaj ma roletę nawet. Może sobie rozłożyć. Tu normalnie moskitierka jest.
Su.
Tutaj się wchodzi.
Ja, su.
Pokaż, co tam masz.
Batarya.
Batery.
Aha, jest.
Auto batery.
Auto charging.
A, no.
Ten panel.
No, o auto, auto.
Okej.
Panel cały.
Aha.
Auto.
It's good?
Bu
Tu kuchnia.
A, pompa. Aha.
light
A to? Outside.
the outside.
Aha.
Dış.
A tu jest ogrzewanie, tak?
Burada altında elektronik.
Aha, okej.
Żeby było ciepło. Tak?
Fant.
A tu światło.
A, ale fajnie.
O içeride de var, oradan da var.
<laughs>
Okej.
Bak, bak.
Aha.
Aha, jeszcze tutaj ma ledy. No, super.
Duże łóżko.
Pokaż tu. Aha, bo ono jest tak.
İçeriden orada arkada da var.
A właśnie, bo ja się zastanawiałam, jak ono jest.
Good, big, huh?
Tabii üç kişi.
No, bo on jest wysoki, także naprawdę w porządku.
Ha. Üç kişi.
I tutaj szafereczka.
A tu jest łazienka.
Tu szafki, pokaż łazienkę, no.
Tuvalet.
A, spoko, jest toaleta i prysznic.
I prysznic jest, wyciąga się słuchawka.
Aha, stąd się wyciąga słuchawkę. Spoko, no, mega spoko. Fajnie. I taką podłogę ma jak my. Że ten może sobie wyjąć, nie?
Altı. Da aşağı gidiyor.
No. Spoko, mega spoko, fajnie zrobione, no. Mega.
It's big, huh?
He?
It's big.
Ja.
Bir bir yetiyor. Gel.
Dobra, będziemy przyklejać naszą naklejkę.
Moya, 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 moya.
<laughs> Twoja. Twoja naklejka, no. Dobra, tu już przytarliśmy sobie szafeczkę i będziemy kleić tutaj, tak żeby była widoczna na wejściu. O! Jest nasz ciolek w albańsko-tureckim pojeździe. <laughs> Tutaj, o proszę. Teraz mogę nakręcić gimbalem. Nie, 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 nie. No, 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 no.
Çikolata.
No sugar, no.
Gofret. Al, al, al.
No. I am diet.
Ne?
Kto to zrobił, Ciolo?
Kto to zrobił, co? Kto to zabił taką jaszczurkę? Ja ci dam, ty niedobra małpo. No i co teraz?
Jaki podjarany. Jeszcze ją wącha, okrutny.
Ja ci dam, ja ci dam.
To ty ją zabiłeś, Ciolo, biedną.
No, niedobry małpiszon.
Ty! Nie wolno! Nie wolno! Ty!
Ja ci dam.
Ciliyor, ciliyor.
Mój małpo.
<laughs>
A, armii.
Harbi.
No chodź, misiek. Chodź tutaj.
A, tylko do starego.
Yeah.
No i mamy kolejny piękny dzień. Jest piękna pogoda.
Podkładki daję od tego, spod spodu.
I mamy albańsko-polsko-polskie śniadanie.
Jakie albańsko, tureckie.
<laughs> W Turcji. No tureckie, no. <laughs> Zaraz zrobimy foto. No i turecko-polskie śniadanie z albańskim akcentem. I po śniadaniu. A, tu jest jeszcze ten turecki czajniczek. Na górze jest herbatka, a na dole się dolewa wody. Teraz wam pokażę, jak to się robi. No dobra, i tak to wygląda. To połóż, no.
Hello.
Że tu jest herbatka, tu jest ten napar z czaju
Neredesin sen? Sana vermediler mi? He? Ha.
Oho, chodź.
na górze.
Son, son.
A tu jest zagotowana woda. Do tego na parus dolewa wodę. I była taka mocna. O. I czaj gotowy. No, a tak wygląda to w środku. Tu wsypujecie herbatkę i tak sobie pyrka na małym ogniu. Spoko sprawa.
Zahaczę.
Bana bak kedi. Çiliyor.
Wow!
Oh my God. You made a song just for TikTok? <laughs> What are you, a simp?
Babe, you always on my guest list.
No.
Got Hulu Plus, don't need no Netflix.
No.
Don't
Będzie tak fukał. Wstanie rano, będzie fukał.
Chodź tu.
Ale wielka! Patrzcie, jaka skubana ogromna jest. Ciolo! Zostaw ją! A! Ej, ugryzła go, normalnie go ugryzła. Normalnie go atakuje go normalnie. Ale jaja. Ciolo. <laughs> Ugryzła cię w nos? No i uciekła. Uciekła do dziury.
make me beg, I'm feeling desperate. So please don't say no, oh, oh, please don't say no.
No.
Yeah, I like you, and when you playing hard to get, ayy, when we making plans, you act like you forget. Ayy, when you make fun of my car, I
Kolejny dzień. Goście w bagażniku.
Ja jestem właśnie na treningu. Zrobiłam już pompki, zrobiłam przysiady, przebiegłam 2 kilometry. Wczoraj udało nam się już podpisać papiery na mieszkanie i mieszkanie jest nasze. Odbieramy je za miesiąc. A dzisiaj jedziemy w stronę Mersin z Alanyi, jakieś 50-60 km na nową miejscówkę, bo ta już nam się znudziła, więc powiem co i jak, pokażę drogę. No i do zobaczenia na miejscu. <laughs> Lecimy dalej z treningiem. Jedziemy na nową miejscówkę, tak? Jedziemy, Ciolko?
Get upset when you done with all the others. Yeah, you know that I got next, I got next. Yeah, you can come and watch me drink my morning coffee, yeah. But you make me kinda nervous. You do that on purpose, yeah. Babe, you always on my guest list.
No.
Got Hulu Plus, don't need no Netflix.
No.
Don't make me beg, I'm feeling desperate. So please don't
To jest pas startowy chyba, czy nie? No.
say no, oh, oh, please don't say no.
No.
Sun be shining, backyard blooming, are you coming over? Hope it's not like normal and I get that cold shoulder. I got
Jak Gazipashi? Gazimpasa?
Patrzę.
Gazimpasza. Dojeżdżamy.
beers, but guess you really don't be drinking no tequila.
Ciolko, jesteśmy prawie. O ile tam staniemy, jak nie, to możemy jechać tam na tą drugą mańkę.
Tam gdzie Anglik?
Co?
Tam gdzie Anglik?
Tam jest taki
Something, well, we got a lot to be grateful for. Yeah, you can come and watch me drink my morning coffee, yeah. But you make me kinda nervous.
Jeszcze raz, od początku.
Siorba kelbasa, 5 dych. Su, 8.
O kurde.
Co? 8 z woda, no to stanie. Izgara, Cesisteli, kar, nie wiem co to jest, to 160, to co ty miałaś, ten cały zestaw?
To moje chyba, ten cały zestaw mięsny.
Siorba tawuk, to z kurczakiem, 4 dychy, tańsza. Bajat S Firida tawuk, czyli ta noga z kurczaka chyba, 7 dych.
Twoje chyba, no.
I jemekleri kawurma, 8 dych.
Aha.
4 paki, kurwa.
Dobra.
W Polsce taniocha, ale w Turcji kurwa drożyzna w chuj.
<laughs> Dobra, teraz tak. Za arbuza 50 lir.
I za papaję.
I za... Gdzie jest papaja, Paweł?
O, daj truskawkę spróbować.
Aha, papaja jest z bananami. Banany ile? 15.
15 banany, 1 euro.
Jeszcze chciała od nas.
Niecałe. Nie.
Masz truskawki? Nie umyte jeszcze. Truskawki ile dałeś?
10 lir, czyli 3 złote.
10, a...
3 złote za tyle truskawek.
I tak, papryki, takie mamy różne. I mamy czerwone, zielone, ostre, nieostre, pomidory
Ale zajebiste truskawki.
i bakłażany ile?
25 lir, 8 zł.
Co on mi tu? 25 lir, Paweł mówi, dobra. No i takie pomidorki, bakłażany. I za jednego ogórka i pomarańcze 10, nie?
10, tak.
10. No i tak się prezentują ceny, ale kupiliśmy to na targu. Warzywa były na targu kupowane.
Panie, na maksa warzywa.
No, dobra. To ja moje zrobię. Aha, i taki mamy widoczek, tak się przyparkowaliśmy na nowej miejscówce.
Pana to mega to jest. Ja, i tam jest normalnie coś, jest skala, jest grota.
Grota jest jakaś, no. Ale tam co jest, patrz, tam są jakieś ruiny. Ciekawe, czy tam... Nie, można chyba tam dojść. Jakiś dom tam był. Fajnie, ogólnie spoko.
Halo?
Gazimpasa. Gazimpasza. Dobra. No i przeszłam się po tym Gazi Pasza wzdłuż tego deptaczka. I zobaczcie, jakie tam są ruiny. W tle, w oddali. Ale patrzcie, jakie tu są pikniki w ogóle. To, że Turcy uwielbiają piknikować, to jedna rzecz, ale druga rzecz, że przy parczku tutaj. Super parking. Tam są jakieś różne place zabaw dla dzieciaków. Gazi Pasza widzę, że dopiero budzi się do życia. Jakby dopiero turyści chyba się zjeżdżają i otwierają wszystko. No przejdę się tutaj tym deptaczkiem przez ten park i pokażę wam, jak to wygląda. A widzę, że chyba same tureckie rodziny tutaj sobie piknikują. No, jest trochę osób. Z lewej, z prawej tutaj. Tam grillik się robi. No fajnie, mega fajnie tutaj dla dzieciaków, mały plac zabaw, jakaś zjeżdżalnia, spoko. A i tu jest koniec. Ej, dosłownie, nie wiem, może z jedna ławka jest wolna. Dobra, tutaj się coś buduje, widzę. Dałoby pewnie radę jeszcze tutaj wjechać nawet może tak na dzikusa.
Jakoś. Gdzieś tu może by była dróżka, ale no patrzcie, te stare mury tutaj biegną od samego dołu. Tu biegnie ten mur stary do góry i tamte ruiny. No fajnie, fajnie, fajnie. Turcja gdzieś tam w każdym miejscu, jakim jesteśmy, to gdzieś coś jest ukryte i warto bardzo ją odkrywać. Zawsze zachwyca czymś niespodziewanym. Fajnie, mega fajnie. O, i tutaj nawet można sobie przyjechać no w tle te ruiny. Znaczy przypłynąć w sumie <laughs> łódeczką do Gazi Pasza i tutaj się zatrzymać, przycumować sobie łódeczkę. Fajnie, fajnie. Ale wieje, więc nie wiem, czy coś będzie słychać. Jest spoko. No i tutaj jak widać już się rozkładają te stanowiska Gazi Pasza. Także na pewno w sezonie tutaj jest fajnie. Tam już widać, zaczynają się knajpki, już pootwierane są co po niektóre. Więc spoko, spoko. Patrzcie, jaki Ciolo spacer zrobił ze starym, jak jest daleko od kampera. Idzie dalej. Nie chcę iść dalej. A, jednak. No chodź. Chodź szybko. Szybko chodź. No szybko. No chodź. No chodź. Cześć. Czemu się tarzałeś znowu w mrówkach?